Jan Kubań, prezes Fundacji PAFERE. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jako że my nagrywamy wspólnie już od chyba 2 lat, albo może nawet i więcej, to pod tymi naszymi rozmowami zgromadziło się całkiem sporo pytań. Na tyle dużo, że zebraliśmy ich aż na 2 rozmowy. Podzieliliśmy sobie to na biznes i sprawy bardziej systemowe, bardziej gospodarcze. Zaczynamy od biznesu, także dzisiaj pierwsza część Q&A. Pierwsza taka kwestia to a propos naszego najstarszego wywiadu, tam reklamowaliśmy darmowe książki na stronie PAFERE i 2 użytkowników napisało: nie pasuje mi do przedsiębiorczości słowo za darmo, zatem pytam, kto za to płaci. I kolejny użytkownik dodał: pewnie ten 90-letni dziadek, założyciel organizacji. W końcu dorobił się w tych Stanach.
No tak, taki ten drugi komentarz i dziadek i dorobił się takie w sensie pejoratywnym. Rzeczywiście zrobił biznes, dorobił się i jest coś takiego jak piramida Maslowa. Te podstawowe potrzeby to jest tam potrzeba jedzenia, picia, seksu i Wi-Fi, a potem coraz wyżej, coraz wyżej. I na końcu jest taka potrzeba transcendencji, ale to nie wiadomo dokładnie, o co chodzi. Natomiast ja zauważam, że u osób właśnie typu pan Jan, takich spełnionych zupełnie, następuje taka potrzeba pozostawienia czegoś po sobie na dłużej, żeby to zostało. Zakładają Fundację Templetona, mamy Nobla, który przeznaczył całą swoją fortunę na nagrody. No i też właśnie pan Jan stworzył fundację i chce, żeby ta fundacja przeżyła go, tak jak na przykład właśnie nagroda Templetona, tam wnuczkowie działają, czy wnuczki działają tego pana i wiemy, dają nagrody. Tak, pan Jan to finansuje, ale my staramy się, żeby też nie wszystko pochodziło z tych pieniędzy fundacyjnych. Są różni prezesi. Ja jestem takim prezesem, który patrzy bardzo mocno na pieniądze, żeby nie wydawać po próżnicy pieniędzy pana Jana, bo uważam, że to nieetyczne, ale jeżeli mamy książkę w postaci PDF-a i kogoś nie stać, to może pobrać ją za darmo, aczkolwiek zawsze jest propozycja jakiejś tam donacji. Ale oczywiście jest to, pieniądze pochodzą od pana Jana, ewentualnie z innych donacji, których jak na razie nie jest dużo, także gro jednak właśnie jest od pana Jana.
Ok, idziemy dalej. Kolejne pytanie. Zgadzam się, występuje coraz częściej brak etyki na rynku. Ale dziwi mnie fakt, że raczej brak etyki idzie od strony doświadczonych kapitalistów.
Nie wiem, skąd to pytanie, skąd, że brak etyki idzie ze strony doświadczonych kapitalistów, aczkolwiek to stwierdzenie zgadza się z tym, co mówił John Glubb w swojej książce Cykl Życia Imperium, że rzeczywiście etyka upada, że etyka dotyczy pokolenia pionierów, a potem w momencie, kiedy się zaczynają biznesy, to się zaczynają różnego rodzaju szwindle i tak dalej, i tak dalej. Być może stąd jest to pytanie. Natomiast szwindlują wszyscy, to znaczy źle, wróć to tempo. I ja bym nie mówił, że każdy, kto ma biznes, to jest od razu oszustem, bo wśród pracowników też jest bardzo wielu oszustów. Być może o tym sobie jeszcze niedługo powiemy. Nie wiem, po prostu medialnie jest tak, że jak jest przekręt, to jest pracownik robi na mniejszą skalę, a pracodawcy, ewentualnie biznesmeni robią na dużą skalę, no i stąd być może z tego to wynika. Natomiast no, ja bym tego tak dokładnie nie utożsamiał, że każdy biznesmen to od razu jest krętaczem.
To nie chrześcijańska etyka moralna, bo zmieściłaby się w niej i katolicka, a tu chodzi raczej o protestancką etykę moralną. Poza tym, o ile mi wiadomo, to w USA święci także wielkie triumfy, o ile nie większa etyka starszych braci w wierze, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość. No to jak to w końcu jest? Która tutaj religia najbardziej wspiera?
No jak pan już się pyta, to jak to w końcu jest, to ja chyba pójdę sobie strzelę w łeb. No bo to jest przedstawienie takiej sprawy, że pan oczekuje konkretnej jednej odpowiedzi w typie redukcjonistycznym. Tak? Albo ci, albo ci i w ogóle. Polecam, to jest w ogóle temat rzeka pełna kontrowersji. Jeżeli ja bym powiedział, że chrześcijańska, to zaraz się znajdą inni, że to protestancka, a jeszcze ktoś inny wyskoczy właśnie, że jednak ta starszych braci w wierze jest lepsza i zacznie udowadniać dlaczego. W tym względzie polecam książki Rodneya Starka. To jest socjolog, to jest historyk, który pisze o religiach, o różnych rodzajach religii. Ja w tej chwili jestem świeżo po wysłuchaniu jego książki The God's Battalions o wyprawach krzyżowych. Tam jest świetnie przedstawiony temat. On pokazuje, że w tej chwili jest taka tendencja w świecie zachodnim do gloryfikowania Arabów jako dobrotliwych, lubiących, miłujących pokój, naukowców, którzy badali. A on tam przedstawia gołe fakty i mówi tak, po stronie krzyżowców i po stronie tych muzułmanów to były oprychy. Tam no, dekapitacja to była na punkcie dziennym, wyrzynanie całych wsi, całych miast to było po prostu na miejscu. Wyprawy krzyżowe nie wzięły się znikąd, one były odpowiedzią na pewne brutalne postępowanie muzułmanów, ale z drugiej strony ci krzyżowcy też nie grzeszyli, byli tacy i tacy. I teraz No, to jest chyba moja odpowiedź. Proszę przeczytać zebrane dzieła Rodneya Starka i zobaczyć, na czym polega to myślenie takie nieredukcjonistyczne. Nie ma jednej alternatywy. Moralność to jest moralność. Oczywiście są jej pewne różnego rodzaju instancje, ale ja nie odpowiem, że to jest chrześcijańska albo niechrześcijańska. Każda religia próbuje wprowadzić jakąś moralność. Co więcej, powiem jeszcze taki bardzo fajny cytat z książki Pierre'a Gaxotta, Wielka Rewolucja Francuska. Nawoływali do przestrzegania prawa, które sami ustanawiali. To jest chyba takie tłumaczenie, że z moralnością to tak to bywa, że jeżeli zależy mi na czymś, to ja nawołuję, żeby prawa przestrzegać, żeby być moralnym, bo to jest w moim interesie. Także temat szeroki, rzeka kontrowersji.
Jak ktoś nie umie sobie poradzić bez dotacji, to nigdy nie powinien prowadzić biznesu.
Dokładnie tak. I w Szwajcarii edukacja jest niedotowana, zdrowie chyba też jest niedotowane. Problem pojawia się w zbrojeniówce, bo tutaj jednak, wie pan, no, broń broń masowego rażenia, jakaś taka wybitnie paskudna, to chyba jednak powinna być pod kontrolą no właśnie całego społeczeństwa, tak? No i tutaj społeczeństwo się powinno zrzucać na tą broń, także tutaj w tym momencie można by mówić o dotacjach. Ale generalnie uważam, że wszystkie biznesy nie powinny być w ogóle dotowane, nie powinny. Powinno być jakieś, państwo ma możliwości sterowania jakimiś podatkami, tak? Czy no, żeby w tym kierunku społeczeństwo poszło, tak? To nie powinno się budować nowych fabryk, państwo nie powinno budować nowych fabryk samochodów elektrycznych, ale powinno zachęcać jakimiś innymi kierunkami biznes prywatny, żeby on ze sobą konkurował, tak? Wtedy mamy gwarancję, że coś fajnego się wykluje. Zero dotacji.
Pytanie zupełnie z innej beczki. Szacun dla pana, ja nie potrafię 30 lat nosić tych samych ubrań. Dla kieszeni dobre.
Czyli tej marynarki, tak? <laughs> No to zauważył pan, że ubieram się w tą samą marynarkę. Powiem tak, ja nie przywiązuję dużej wagi do bycia jakimś do bycia super elegancką osobą. Raczej przywiązuję dużą wagę do tego, żeby być wytrzymałą osobą, żeby być silną osobą i zdrową osobą. I tutaj jest ten mój główny nacisk. A też jestem takim typem człowieka, że nie niszczy. Jak kiedyś jeszcze moja żona była moją narzeczoną, to kupiliśmy buty takie same. No, żeby mieć, żeby się po prostu ubierać tak samo. Ona zniszczyła swoje buty chyba po 3 miesiącach, już to były w strzępach, a ja nosiłem jeszcze te buty 3 lata. Także po prostu takim jestem, że osobą praktyczną. Jest mi wygodnie w tym, myślę, że całkiem ładnie, w związku z tym czemu nie.
Paweł pyta. Z częścią się nie zgodzę. Najlepsze biznesy to zwykle nudne biznesy oparte na sprawdzonych schematach, gdzie nie trzeba nic wymyślać, a klient zna już ten biznes. Wymyślanie nowego jest fajne, ale strasznie trudne we wdrożeniu, a dopiero po przetarciu szlaków pojawia się konkurencja, która wchodzi na gotowy nowy rynek. Niestety innowacyjność jest fajna, ale biznesowo to duże ryzyko. Pokazuje się zwykle jednego wygranego, a nie pokazuje się 999 przegranych.
Dokładnie tak, znaczy ja się z tym absolutnie zgadzam, natomiast moja ścieżka biznesowa to była ścieżka właśnie ta innowacyjna. Co więcej, ja się wszystkiego sam uczyłem. Nikt nie uczył mnie marketingu, nikt nie uczył mnie HR-ów, czyli tak jak zatrudniać ludzi, jak z nimi rozmawiać, na jakie sprawy zwracać uwagę. Tego wszystkiego nauczyłem się sam i powiem tak, miliarderem nie jestem, ale uważam, że ta wiedza, którą zgromadziłem i ta ścieżka, którą przeszedłem, bardzo mnie zadowala życiowo. Ja jestem po prostu spełnioną osobą życiowo, z tego się bardzo cieszę, ale rzeczywiście było to bardzo, bardzo trudne. Ale z drugiej strony, jak coś jest bardzo, bardzo trudne, no to człowieka to bardzo, bardzo wzmacnia, bardzo, bardzo go to kształci. I ja jestem z tego bardzo zadowolony. Generalnie moimi wzorcami, wie pan, było 300 Spartan, tak? Czyli albo lepiej bitwa pod Näfels, bo tutaj 300 Spartan, a tam w bitwie pod Näfels to było 250 Szwajcarów, którzy rozwalili chyba 3000 żołdactwa jakiegoś austriackiego i po stronie Austriaków zginęło kilka, no nie wiem, 1200 czy coś takiego, a tutaj chyba 5 czy 6, także wie pan, przebitka była zupełnie lepsza niż u tych 300 Spartan. No tak, taki jestem po prostu, no i tyle.
Jeżeli pracodawca rzuca w pracownika telefonem, gnębi, mobbing, ciągle kręci z kasą, to chyba wiadomo skąd to narzekanie. Bym gościa zatrudnił w jedno miejsce, gdzie pracowałem, to by szybko zmienił zdanie. To o panu.
No tak, ale wie pan, to o mnie, tak, znaczy właśnie ten stereotyp, że pracodawca rzuca, ja w nikogo nie rzucam, ja rozmawiam, wie pan.
Czy że pana by gdzieś tam zatrudnił, to by pan zmienił zdanie?
A on by mnie, no ale to u wariata była, nie u pracodawcy. Być może, wie pan, to też jest tak, że są, znaczy to są bardzo szerokie zjawiska. Otóż jeżeli pan zostanie wstawiony na stanowisko zarządcze, a nie ma pan pojęcia o tym, i jeszcze dobrze panu za to płacą, to pan się zachowuje, po prostu odjeżdża pan, uderza panu woda sodowa do głowy, staje się pan bardzo często tyranem. Ja budowałem zupełnie inaczej, ja budowałem tą firmę, ja znam każdą wartość, każdą i ja szukałem partnerów, a nie szukałem ludzi, którymi będę mógł pomiatać, bo to do niczego, szczególnie w informatyce, która ma bardzo duży element twórczy, gdzie trzeba być rzeczywiście osobą kreatywną, no to gdzie ja bym z niewolnikami pojechał, tak? Zresztą to też nie jest mój styl, ja wolę budować zespoły niż <laughs> być nadzorcą niewolników, tak?
Bardzo ciekawy wywiad, to też pozwolę sobie na komentarz. Przede wszystkim to nie rozumiem tej wszechobecnej nagonki na umowę o pracę. Umowa o pracę nie jest jakimś głupim wymysłem, to jest coś, co odpowiada potrzebom większości ludzi w Polsce i na świecie. Pamiętajcie, że nie każdy może być przedsiębiorcą, nie każdy ma chęć dorabiać się i rozwijać, to też dla takich ludzi jest umowa o pracę, bo wtedy mają to, co najbardziej cenią, czyli stabilizację. Zupełnie inną sprawą jest natomiast opodatkowanie tej umowy, to niewątpliwie nadaje się do gruntownej zmiany.
No więc jeżeli chodzi o to ostatnie zdanie, to opodatkowanie, to ono, gdyby wszyscy płacili takie same podatki, gdyby dla wszystkich były takie same warunki, to nie byłoby problemu. Natomiast o co tutaj chodzi? Był taki wykład, nie pamiętam, Yoshira, profesor z ekonomii z Japonii, który powiedział, że Japończycy nie zdają w ogóle sobie sprawy z tego, że płacą podatki. No bo tam oni pracują w tych swoich wielkich korporacjach i te korporacje płacą te podatki. Zupełnie inna sytuacja jest w Szwajcarii, bo tam, znaczy wcześniej było tak, że pracodawca wypłacał wszystko, a z tego pracownik musiał podatki odprowadzić, musiał odprowadzić własne ubezpieczenie i miał świadomość, ile podatków płaci, jakie ubezpieczenie płaci. Miał tą świadomość, w związku z tym mógł wymagać, tak? No, mógł wymagać na przykład, że służba zdrowia, na którą on tyle pieniędzy płaci, no to powinna być o wiele lepsza niż jest rzeczywiście świadczona. Także ja uważam, że najważniejsze jest to, kto te podatki płaci. Jeżeli płaci pracodawca, ja daję całość pieniędzy, które mu się należą, a od niego państwo zabiera, to wtedy będziemy mieli bardziej rozsądnych obywateli i bardziej świadomych obywateli. No i też ci obywatele będą w większym stopniu kontrolowali polityków.
Kolejne pytanie. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Kiedy byłem pracownikiem, całe zło tego świata pochodziło od pracodawcy. Teraz, kiedy jestem pracodawcą, czuję, jak pracownicy myślą podobnie jak ja, kiedy byłem pracobiorcą. Uświadomienie pracownika nie jest takie proste. Pracownik wielu rzeczy nie rozumie i nie zrozumie, dopóki nie będzie pracodawcą.
Ta osoba widzi problem z dwóch stron. W przeciwieństwie do tej poprzedniej, tak, ja uważam, że no, <laughs> po pierwsze warto spróbować być pracodawcą. Każdy z nas jest pracodawcą, bo prędzej czy później zatrudniamy jakichś ludzi, jakieś firmy, które robią nam remonty, tak? I wtedy to my płacimy i jesteśmy. I wtedy proszę zauważyć, że staramy się zapłacić jak najmniej. Pośrednio jesteśmy pracodawcami wszystkich, którzy wytwarzają towary. Idziemy do marketu i nie interesuje nas, czy ten produkt zrobiła mama, która ma chore dziecko, czy zrobił bity i maltretowany jakiś człowiek w trzecim świecie, który jest wyzyskiwany, czy zrobił człowiek zadowolony z siebie, który jest jakimś tam twórcą i zrobił bardzo fajną, nie wiem, tłuczek do ziemniaków, tak? To, no, tu jest ten problem, tak? Że to my wyzyskujemy jako ci, którzy kupują.
Teraz komentarz chyba najdłuższy z dzisiejszych. Ciekawe w tym wszystkim jest to, że pan Jan prawdopodobnie nie zdaje sobie sprawy z tego, iż swoim wykładem, który oczywiście jest w 100% prawdziwy, nieświadomie pokazał także istotę problemu, to jest totalny brak zrozumienia rzeczywistości przez pracodawców w Polsce i mentalność znajdującą się w jakiejś ekonomicznej utopii. Ja wiem, że są ludzie tacy jak pan, którzy każdą okazję chcą wykorzystywać do rozwoju, co jest oczywiście bardzo dobre, ale to ciągle jest garstka ludzi w skali społeczeństwa. Większość ludzi chce po prostu przepracować 8 godzin i wrócić do swojego domu, rodziny, pasji. Możemy narzekać, że tak być nie powinno, że oni się nie rozwijają i tak dalej, ale to nic nie da i pozostanie jedynie nieudanym zaklinaniem rzeczywistości. Słuchając tego przypomina mi się narzekanie wielu ludzi w tym kraju, że pogoda jest kiepska i ciągle jest zimno. No jest. No i co z tego? Nikt tego nie zmieni.
I wie pan, to była moja pierwsza, jak po raz pierwszy pojechałem na zachód, to były lata 80., taki nie wiem, 85, 6 rok. Zauważyłem, że tam jest o wiele więcej osób, takich przedsiębiorców, takich ludzi samodzielnych. Byłem kiedyś na zawodach dzieci wspinaczkowych. No i akurat mój znajomy, z którym ja prowadziłem nowe drogi w górach Aix-en-Provence, to jest taka góra Montagne Saint-Victoire, tam on działał, wspólnie prowadziliśmy nowe drogi wspinaczkowe i w pewnym momencie on też był trenerem młodych takich adeptów wspinania, zaprosił mnie na jakieś tam zawody. No i ja zobaczyłem, wie pan, miałem przekrój taki społeczny i zobaczyłem, że ktoś podjechał taką wspaniałą bryką i w ogóle to dziecko było ładnie ubrane, no wspinało się tak jak wszystkie dzieci, tam żadnego tego, ale te właśnie niektóre osoby były tak, jak widać było, że są bogatsze. No i ja zacząłem się pytać tych osób, kim oni są, co oni w życiu robią. Się okazało i scenariusz był taki sam. Oni mówili, pracowałem u kogoś, nie podobało mi się, poszedłem na swoje, było o wiele ciężej, ale przełamałem to wszystko, teraz jestem na swoim, jestem z tego zadowolony, sam sobie panem, sterem, żeglarzem, okrętem. Także tak to wyglądało. Czy więcej było takich osób, które pracowały właśnie, były samodzielnymi osobami, które w sposób samodzielny zarabiały pieniądze. To różniło Polskę od Zachodu, przynajmniej wtedy. Teraz nie wiem, być może <laughs> 10 lat temu moja żona była na jakimś szkoleniu we Francji, ktoś tam zadał pytanie, podał statystyki, że 96% Francuzów marzy o etacie, tak, a nie o tym, żeby być, no czyli to się wszystko zmienia. Ale teraz jeżeli mamy takie społeczeństwo, które jest złożone tylko i wyłącznie z osób, których jedynym marzeniem jest odwalić 8 godzin, zarobić bardzo dużo, to takie społeczeństwo jest bardzo podatne na to, żeby wpaść w tyranię, no bo oddaje tą swoją wolność, tak okej, płaćcie mi, ja będę udawał, że pracuję. Myśmy to mieli za Gierka. To po prostu jest model, który według się mnie nie sprawdza i tu jest bardzo duże pole do popisu dla systemu edukacji, który niestety w Polsce kształci klientów korporacji, kształci przyszłych pracowników etatowych, a nie kształci ludzi samodzielnych, którzy są w stanie właśnie wnieść nową jakość do kraju, dla społeczeństwa.
Niestety, mam konserwatywne poglądy i jestem wolnorynkowcem, ale pracodawcy w Polsce i rynek pracy to taka patologia, że mówimy o poważnej anomalii. Szukają niewolników i najlepiej chcieliby, żeby u nich pracować i jeszcze dopłacać im na kolejnego Lexusa. Najbardziej lubią zatrudniać stażystów z urzędu albo dawać 5 umów na okres próbny.
No więc ja tutaj wracam do tego, czy ten pan, który zadał to pytanie, jak idzie do sklepu, to on wtedy chce zapłacić więcej za jogurt, czy on gdzieś do skarbonki wrzuca to dajcie jeszcze tym, kto te jogurty pracują. Nie, on zasuwa i szuka tego najtańszego jogurtu, tak? W związku z tym pracodawca jest niejako projekcją oczekiwań klienta, on też oczekuje, że będzie jak najtaniej. Oczywiście są pracodawcy, ja się z tym zgadzam, tak? Ale to nie wszyscy. Są tacy pracodawcy, którzy rzeczywiście chcą wyzyskiwać. Jest taki model, on jest bardzo prosty. Wyzyskują, no bo jeżeli mniej zapłacę, no to więcej zyskam. Ale mamy takie sytuacje wolnorynkowe, że pracownik może uciec, może gdzieś indziej uciec. I to jest bardzo dobra sytuacja, bo można zmienić pracę. Na wolnym rynku, tak jak widać w Polsce, mieliśmy do czynienia, ja startowałem biznes na rynku pracodawcy, a w tej chwili no, przed koronawirusem mieliśmy, w mojej branży mieliśmy biznes pracownika, tak? I to pracownicy rządzili, oczywiście głupieli, bo bardzo szybko dochodzili do bardzo dużych pieniędzy, nie ponosząc żadnej odpowiedzialności. To spowodowało obniżenie i podrożenie jakości w ogóle usług, tak? Także tak to wyglądało. Mówię, są dwa aspekty. A teraz z tym modelem. Ja w swojej firmie, bo to też polecam wszystkim, przyjąłem taki model, bo oczywiście może pan budować firmę na takiej zasadzie. Im więcej będę miał pracowników i im więcej będę z nich zdzierał, to tym więcej będę zarabiał. Ale to nie jest model, który się sprawdza na dłuższą metę. Ja miałem inny model. Miałem model taki, że im więcej ja będę miał partnerów, z którymi będziemy się dzielili zyskami, to tym więcej ja zarobię. A potem, jeżeli ja będę pączkował, czyli będę budował działy, gdzie dyrektorzy będą mieli udziały swoje, to też ja będę więcej zarabiał. Tak? Ja według tego modelu, no może on jest bardziej skomplikowany, może kiedyś trzeba by było go omówić z jakimiś tam rysunkami, grafikami i pokazać, jak to funkcjonuje, ale tak jak mówię, zastosowałem inny model. Poza tym też cały czas dążyłem do tego, żeby mieć partnerów w firmie, a nie niewolników, których wyzyskuję.
Jeszcze na koniec wróciłbym do tego pytania o umowę o pracę, bo pan odpowiedział na tą część dotyczącą opodatkowania tej umowy.
Mhm.
Natomiast tam komentujący zwrócił uwagę, że to jest coś, do czego większość osób dąży, bo chce po prostu wrócić do domu, poświęcić się rodzinie i zainteresowaniom.
No tak, no i wie pan, to jest naganne według mnie, że mamy takie społeczeństwo, w którym rzeczywiście bardzo wiele osób myśli tylko i wyłącznie o tym, żeby pójść do jakiejś tam roboty, odwalić w niej te swoje 8 godzin i już, tak? Znaczy według mnie o wiele lepiej się funkcjonuje, mówiłem, jak się jest na swoim, kiedy się ponosi ryzyko, kiedy po przejściu tego bardzo trudnego okresu można działać samemu i odnosić z tego tytułu korzyści. Ja wiem, że to nie jest proste. Ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę, natomiast jeżeli edukacja, znaczy cała oświata, wszystkie media mówią: pracuj na etacie, bo to jest fajne, szukaj, niech dobrze ci płacą, ty wcale tam nie musisz pracować, bo tam dają ci jakieś pakiety fitness, tam ci dają bezpłatne obiady, tak? Czyli to jest takie kreowanie takiego klienta państwa, który no, nie dąży do tego, żeby coś nowego wnieść do tego państwa. I tak jak mówię, cały socjalizm, cały PRL był na tym oparty. No i doprowadziło to do czego doprowadziło.
Okej, to ja na sam koniec pozwolę sobie tutaj na odrobinę prywaty. Otóż po latach w końcu nam zależy, kolportuje, rozpowszechnia książki, ponieważ we współpracy z Instytutem Misesa powstał nasz sklep, znaczy nasz, jesteśmy pośrednikiem dla właśnie Instytutu Misesa i skupiliśmy się przede wszystkim na trzech pozycjach, uwaga, uwaga, dla dzieci.
Proszę pokazać, zobaczymy.
Pan jeszcze wcześniej, tak, nie miał okazji zajrzeć do środka, także może taka na pierwszy rzut oka recenzja.
Dla dzieci, tak. Mhm.
Czy pan myśli, że to dobry kierunek, żeby to takie pozycje w Polsce zostały?
Wie pan, według mnie bardzo dobry, tylko co z tego wyjdzie, tak? Bo jest jeszcze takie zjawisko, że dzieci mogą być trochę za młode na poznawanie pewnych zjawisk, natomiast wydaje mi się, że to jest, no,
A to może proszę otworzyć jedną książkę, zerknąć, czy ktoś tego, nawet małe dziecko, może nie zrozumieć.
tak, znaczy ołówek, wie pan, zobaczymy, tak? Znaczy, ja uważam, że dopóki społeczeństwo jako społeczeństwo nie będzie wiedziało, czym jest inflacja, to to społeczeństwo będzie głupie i podatne. Natomiast w momencie, kiedy opanujemy wszyscy, będziemy rozumieli, o co chodzi, kiedy będziemy wiedzieli, że to jest instrument władzy, która nas po prostu doi i oszukuje, pompując swoje własne kieszenie, jeżeli będziemy, to być może będziemy w stanie zaradzić temu procederowi. Jeżeli ta książka ma w tym pomóc, to ja się podpisuję pod nią, wie pan, wszystkimi kończynami, jakie mam. Także z chęcią to przeczytam i z chęcią będziemy jako PAFERE to promowali, no bo przedstawienie fundamentalnych rzeczy, bardzo trudnych w wytłumaczeniu, bardzo trudnych w zrozumieniu, nie dlatego, że one są trudne same w sobie, tylko dlatego, że jest taka otoczka matriksu generowanego przez innych, przez beneficjentów właśnie tej inflacji, no to ja mówię, ja tutaj polecam każdemu, tak? Próbujmy, może wymyślimy coś lepszego niż to tutaj, ta książka, tak? Bo
Okej, ale myślę, że no naprawdę warto dzieciakom wytłumaczyć, czym jest wolny handel, czym jest prawo, czym jest inflacja.
oczywiście i samemu sobie wytłumaczyć również, także myślę, że wie pan, tutaj się zbliżają święta Bożego Narodzenia.
Także
Nie wiem, w jakiej są cenie te książki, ale tak po objętości to nie powinny kosztować nawet 20 zł. Nie wiem, jak to jest, bo to prawdopodobnie jakieś prawa tam autorskie też trzeba było zapłacić.
niewiele się pan pomylił, cena jest niska.
Cena jest niska. Kupować, dawać dzieciom, jeżeli dzieci nie pojmują, o co w tym chodzi, to czytać wraz z nimi, bo najlepszą metodą uczenia samego siebie jest uczenie kogoś innego. Ja największe postępy w angielskim zrobiłem, kiedy będąc studentem, mając 22 lata, uczyłem dwie dziewczynki 11-letnie. One zadawały tak proste i tak fundamentalne pytania, że ja po prostu musiałem na nie odpowiadać i wtedy poznałem fundamenty języka angielskiego.
Ok, link do naszego sklepu znajduje się w opisie filmu. Jeszcze będzie druga część Q&A. Dziękuję za rozmowę.